Zadanie pierwsze. Oblicz stężenie procentowe roztworu, wiedząc, że w 450 gramach tego roztworu znajduje się 50 gram substancji. No i w pierwszej kolejności my sobie tutaj w ogóle wypiszemy dane oraz szukane. Zacznijmy od wypisania danych. Wiemy, że masa całego roztworu to jest 450 gram, natomiast masa substancji, która została rozpuszczona, wynosi 50 gram. No i teraz nasze szukane. Szukaną wielkością jest stężenie procentowe. Pamiętajmy o tym, że stężenie procentowe wyznaczamy z następującego wzoru. Otóż masę substancji musimy podzielić na masę roztworu i całość mnożymy przez 100%. Wystarczy teraz tylko, że podstawimy odpowiednie dane do wzoru. Zapiszmy teraz stężenie procentowe, to się równa. No i teraz masa substancji jest równa 15 gram. Czyli tutaj zapisujemy sobie 15 gram. MR to jest masa całego roztworu, ona wynosi u nas 450 gram. Więc tak sobie tutaj zapiszemy 450 gram razy 100%. Oczywiście tutaj te gramy nam się redukują. No i teraz możemy skorzystać z kalkulatora. Czyli 15 będziemy dzielić na 450. No i zobacz, że tutaj nam wychodzi ułamek dziesiętny nieskończony i to teraz przemnożymy sobie przez 100. Wynik podajemy zazwyczaj z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Tylko musisz pamiętać o tym, czy oby na pewno Twój nauczyciel w szkole wymaga dokładności do dwóch miejsc po przecinku, czy dokładności do jednego miejsca po przecinku. Ja zazwyczaj podaję z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku, czyli tutaj sobie zapiszemy 3,33%. Tyle wynosi stężenie procentowe, tyle tego naszego roztworu. Możemy sobie zatem teraz zapisać odpowiedź. Stężenie procentowe tego roztworu wynosi około 3,3% albo 3,33%. Dlaczego około? Dlatego, że przypomnijmy, że tutaj w tym miejscu wyszedł nam ułamek dziesiętny nieskończony, dlatego podana wartość jest wartością przybliżoną.